Cześć, nazywam się Daniel Mazurek. Miesiąc temu ukończyłem kurs cyberbezpieczeństwa HackerU. Na co dzień pracuję w administracji publicznej, to pomoc informatyczna. Rozwiązuję problemy związane z infrastrukturą systemów informatycznych. W dzieciństwie pragnąłem zostać policjantem, chciałem dbać o bezpieczeństwo. W szkole podstawowej zainteresowałem się dziedziną informatyki. Bezpieczeństwo i technologie to są dziedziny, którymi chciałbym się w przyszłości zajmować. Kolejnym powodem jeszcze jest to, że cyberbezpieczeństwo to jest przyszłościowy kierunek w tej branży, można zarobić dużo pieniędzy. Dlatego zapisałem się na kurs cyberbezpieczeństwa HackerU. Rok temu, przeglądając na portal społecznościowy, zobaczyłem reklamę o kursie cyberbezpieczeństwa. Zainteresowała mnie ta oferta, zapisałem się, no i jestem zadowolony z całego przebiegu kursu. Naprawdę wykładowcy zaciekawili mnie swoją wiedzą, podejściem do uczestników. Najbardziej z całego przebiegu kursu podobało mi się to, że w trakcie całego przebiegu kursu wykładowcy przykładali praktyczną wiedzę. Dużo było ćwiczeń. Uczestnicy też musieli samodzielnie wykonywać ćwiczenia. Tak, wykładowcy na początek wskazywali drogę, jak wykonać ćwiczenie w trakcie wykładów. Kurs cyberbezpieczeństwa Red Team Specialist przygotowuje do egzaminów międzynarodowych z bezpieczeństwa informatycznego. To jest mój kolejny cel. W przyszłości chciałbym podejść do tych certyfikatów bezpieczeństwa. Na pewno w przyszłości podejdę do certyfikatu OSCP. Ten certyfikat jest bardzo uznawany na rynku bezpieczeństwa IT. Na koniec chciałbym podziękować firmie HackerU i uczestnikom kursu za spędzany czas.